Mówisz czasem, że w twoim życiu nie dzieje się nic szczególnego? Mylisz się. Życie jest przepełnione codziennymi czarami, magią codzienności. Przekonają się o tym już wkrótce czytelnicy książek Katarzyny Enerlich. Autorka po raz kolejny zaprowadzi czytelników do tajemniczych, choć czasem zapomnianych miejsc na Mazurach. O jednym z nich opowie mieszkaniec Szestna Mirosław Piotrowski.
Wiele osób przejeżdżając drogą Szestno-Wyszembork zapewne zastanawia się, jaką tajemnicę kryje kopiec, który znajduje się za moimi plecami. Z kopcem tym wiążą się różne domysły, legendy i opowieści. Moja historia związana z tym kopcem rozpoczęła się w roku 1985, kiedy będąc na obozie archeologicznym pod Grunwaldem poznałem archeologów z Zakładu Archeologii Polskiej Akademii Nauk w Łodzi, którzy, jak się później okazało, przyjechali tutaj zgłębiać tajemnicę tego kopca.
W 1985 roku oraz rok później archeolodzy wraz z harcerzami rozkopali kopiec, spodziewając się tego, że wykopią pamiątki po dawnych mieszkańcach tego miejsca.
Domysły związane z tym, co mogło tutaj być, były różne. W pierwszej wersji miało to być staropruskie grodzisko. Następnie był taki domysł, że znajdowała się tutaj strażnica na przesmyku jezior, broniąca dostępu do zamku w Szestnie, Zamku Krzyżackiego, który znajdował się w miejscowości Szestno. Przez 2 lata wykopalisk, kopiąc tutaj, nic nie udało się ustalić.
Dopiero 2 lata później udało się zgłębić przynajmniej częściowo tajemnicę tego miejsca.
Jeden z archeologów, pan Mariusz Mielczarek, przyjechał do Szestna. Spotkaliśmy się wtedy wspólnie i poprosił, żeby zebrać ekipę młodzieży chętnej do prac wykopaliskowych. Została zebrana tutaj, tak jak widać, ćwiartka tego kopca. Jest to tutaj dokładnie pokazane.
Została wybrana do wysokości, do poziomu gruntu. Miało to na celu określenie, co znajdowało się pod spodem. Ciekawostką jest to, że jedyne co wykopaliśmy w tamtym czasie, był to spalony pień drzewa, który z początku też była taka koncepcja, był uważany za pozostałości po spalonym wale strażniczym. Aczkolwiek okazało się to błędem, ponieważ był to zwykły pień drzewa, w który prawdopodobnie uderzył piorun.
Tajemnica kopca nie została zatem wyjaśniona.
Chciałam napisać o tym miejscu, do tego zainspirował mnie Piotr Piercewicz, który kiedyś mi opowiedział o kopcu na drodze pomiędzy Szestnem a Wyszemborkiem i o tym, że kiedyś były tu prowadzone jakieś wykopaliska, a pomyślałam, że mogłoby to być ciekawe miejsce akcji w mojej najnowszej powieści Prowincja pełna czarów. Może dlatego również, że skoro miejsce kultów, pochówków, jest to jakaś tajemnica, jakieś czary. Zapoznałam się z Mirkiem. Mirek opowiedział o tym, co tutaj robił w latach 80., kiedy był z obozem archeologicznym tutaj w tym miejscu. I pomyślałam, że byłoby to fajne, ciekawe, tajemnicze miejsce akcji. Również dlatego, że tajemnica jest po prostu wciąż niepoznana i zawsze można zostawić coś na potem.
Z Wyszemborka już niedaleko do Szestna. Drogą za Szestnem w okolicy osiedla Frejki dojeżdża się do kolejnego miejsca akcji, wsi Czarny Las. To wieś, której już nie ma, a autorce książki udało się dotrzeć do dawnych mieszkańców tej wsi i ich relacje znajdują się w powieści. Nie ma już dawnych domów, dworu i stadniny, pozostał tylko las. Czytelnicy poznają również kolejną wieś, Popowo-Salenckie.
Wybrałam tę wieś jako miejsce akcji do moich książek z cyklu Prowincja. Prowincja pełna gwiazd, Prowincja pełna słońca, Prowincja pełna smaków i teraz Prowincja pełna czarów. Kolejna część, która dzieje się właśnie w tej wsi Popowo-Salenckie. Wybrałam to miejsce dlatego, że jest to taka typowa mazurska wieś z krętością dróg, z drzewnymi alejami, z niewielkimi domkami zwanymi kochówkami, które są tutaj bardzo często spotykane na ziemiach dawnych Prus Wschodnich.
No i przede wszystkim urok tej wsi jest taki, że w tej wsi naprawdę kończy się asfalt. Na końcu wsi jest znak ślepa uliczka i tutaj nawet dowożący mieszkańców autobus musi zawrócić, żeby wrócić do miasta. Niewiele jest takich miejsc na naszych ziemiach, w których jeszcze zachował się taki klimat mazurskości. Pomyślałam, że chciałabym to miejsce właśnie Państwu pokazać.
W środku wsi za kapliczką zjeżdża się w lewo brukowaną drogą w kierunku cmentarza. To właśnie tutaj bohaterkę powieści, Ludmiłę, spotka tajemnicza przygoda, po której wręcz uwierzy w duchy.
Cmentarz we wsi Popowo-Salenckie, nieco za wsią, tuż za brukowaną drogą. Tutaj częściowo będzie również działa się akcja mojej powieści. Tutaj pojawi się pewna tajemnicza postać Kulawej Erny, dawnej mieszkanki Czarnego Lasu, niedaleko Popowa Salenckiego. Kim jest Kulawa Erna? Czy jest to prawdziwa postać, czy tylko zmyślona? Jeśli zmyślona, w takim razie kto pojawił się pewnej nocy we wsi Popowo-Salenckie? A teraz zapalę na pamiątkę dawnych mieszkańców tej wsi symboliczną lampkę.
Za cmentarzem, jadąc dalej drogą, dojeżdża się do kolejnego miejsca, w którym dzieje się akcja powieści.
W lewą stronę jechało się do Czarnego Lasu, zaś po prawej stronie za chwilę będzie można zobaczyć dom, w którym zamieszkała pewnego dnia dziwna kobieta. Nikt nie wiedział, kim ona jest, nikt we wsi jej nie znał. Najbardziej charakterystyczne było to, że ta kobieta wciąż się zmieniała. Piękny starodrzew po obu stronach, spróchniałe pnie drzew, które były świadkami dawnych wydarzeń, jeszcze przedwojennych, a teraz już w dali majaczy zarys domu. I ten dom właśnie zainspirował mnie i pomyślałam, że tu chciałabym, żeby działa się akcja Prowincji Pełnej Czarów. Właśnie w tym domu nad jeziorem.
W dół schodzi się do jeziora. Kiedyś ten dom był zamieszkany, mieszkali tu Niemcy. Dziś jest to już rozwalająca się chałupka, ale od czegoż wyobraźnia? W mojej wyobraźni ten dom jest pięknym drewnianym domem, w którym mieszkała babcia Bronisławy, mojej bohaterki.
W opowiadaną przez autorkę opowieść wplatają się historie dwóch kobiet, legend z historii Prus Wschodnich. Obie miały na imię Barbara, jedna była dzieciobójczynią, druga oszalała po porzuceniu przez kochanka. Czy obie Barbary mają coś wspólnego z tajemniczą kobietą spod Mrągowa? Odpowiedzi na te pytania czytelnicy znajdą w najnowszej powieści Katarzyny Enerlich Prowincja pełna czarów.